My już powracamy do naszej rozmowy, drodzy Państwo. No właśnie, które z opowiadań lubisz najbardziej z tych 13 tutaj dostępnych?
Lubię każde, ale wiadomo, że zawsze, zawsze ma się te fajniejsze.
Ulubione. To na pierwszym miejscu co będzie?
Właśnie. Ja myślę, że na pierwszym miejscu będą te odgłosy Cytadeli, o których już troszeczkę opowiadałem, czyli o tym opowiadaniu o Cytadeli, o fortyfikacjach.
Mhm. Mhm.
Bardzo lubię opowiadanie również dziejące się w Poznaniu, przedstawienie. To jest historia mężczyzny, który przyjeżdża, jest architektem i przyjeżdża w delegację do Poznania nadzorować budowę parkingu podziemnego. Zatrzymuje się w nowo wybudowanym na placu Andersa hotelu, który nazywa się Vagabond Tower.
Mhm.
I w tymże hotelu spotyka ludzi, którzy ogólnie rzecz biorąc bardzo dziwnie się wobec niego zachowują. Po chwili wychodzi na to, że nie są to tak do końca ludzie, ale duchy ludzi zmarłych w tym cudzysłowiu, w cudzysłowiu przedstawieniu. Na czym to przedstawienie polega i co to właściwie jest, to czytelnik dowie się właśnie z tego opowiadania.
Mhm.
Natomiast myślę, że tutaj udało mi się wpleść oprócz tej właśnie historii również o duchach, dużo, dużo takiej właśnie i groteski, i dość uwypuklić wątek obyczajowy.
Mhm. No tak, sam tytuł, przedstawienie, prawda? To już o czymś świadczy, ale myślałam, że zabierzesz nas do któregoś z poznańskich teatrów. A tu na parking, no proszę.
To znaczy, konkretnie rzecz biorąc, nie na parking, a do podziemi tego hotelu Vagabond Tower.
Mhm.
Także parking to tam odgrywa tylko taką poboczną rolę. A też ma wiele wspólnego to opowiadanie z teatrem również, bo to przedstawienie jest w formie właśnie takiej teatralnej przedstawione i tutaj właśnie zbliżamy się do tego momentu, gdzie wyeksponowana jest groteska.
Mhm.
I nic więcej na temat tego opowiadania nie powiem.
Zachęcamy do tego, oczywiście, że tak, nie zdradzaj za dużo, zachęcamy do tego, żeby po tą lekturę sięgnąć. A powiedz mi, lepiej Ci się tworzy solo czy w duecie?
Wiesz, to są dwie różne kwestie, bo napisałem kilka książek właśnie w duetach i zawsze powtarzam, że pisanie w duetach trwa krócej, bo co dwie głowy to nie jedna i nadzorowanie siebie nawzajem jest dużo bardziej korzystne dla tekstu, ponieważ później krócej trwa, przebiega redakcja.
Mhm. Mhm.
Natomiast kiedy tworzy się samemu, no to wiadomo, masz na głowie całą historię od początku do samego końca i odpowiadasz za nią w 100%, a nie tylko w 50%.
Ale też na więcej możesz sobie pozwolić wtedy.
No na więcej mogę sobie pozwolić, bo nikt w pewnym momencie nie wyśle maila i nie powie, słuchaj, tak nie może być, bo mnie się to nie podoba i zmieńmy to na przykład w ten sposób.
Mhm.
Chociaż Nie narzekam na współpracę z autorami, którymi do tej pory miałem okazję pisać. Także byłem w tej komfortowej sytuacji, że dogadywałem się i z Jackiem Rostockim, i z Kazimierzem Kyrczem. Zresztą mam w planach książkę, którą napisałem z Łukaszem Radeckim. Ona być może jeszcze w tym roku, być może w przyszłym się ukaże. Także pisanie solo jest dużo bardziej ekscytujące właśnie z punktu widzenia powstawanej historii, bo tak jak powiedziałem, wszystko leży na barkach jednego autora.
Mhm.
No, ale przyjemność, myślę, jest i z pisania w duetach, i z pisania solo, ogólnie rzecz biorąc.
A powiedz mi, czy do napisania opowiadań zainspirowały Cię teksty innych autorów?
Przez długi czas wzorowałem się na brytyjskim pisarzu grozy Grahamie Mastertonie, bo jest zresztą, no właśnie, jestem jego odwiecznym, można powiedzieć, fanem.
Chciałam to powiedzieć wcześniej. Fanem. <laughs>
I rzeczywiście przez długi czas jego teksty, o Edward Lee również, z czego lubię sobie czasami napisać coś bardzo drastycznego i bardzo mocnego.
A Edward Lee? Widzisz, ile ja się od Ciebie dowiem na temat horrorów.
No ale to nie są już w tym momencie publikacje takie bardziej masowe, a niszowe, no bo nie każdy, powiedzmy, kto kupi wylęgarnię, czyli opowiadania klasycznej grozy, czy też około horrorowe, no nie każdemu spodobałaby się jakaś wielce hardkorowa, drastyczna opowieść, no bo to już wchodzimy w taki szczebel właśnie, w niszę.
Mhm.
Jest grupka fanów, grono fanów wiernych właśnie tego typu literaturze, natomiast no nie jest to pod masy, nie jest to pod publikę taką już mainstreamową, nie?
Mhm. No właśnie, ja chciałam zapytać też o Twój target. Kim są odbiorcy?
Wiesz co,
Z myślą o kim tworzyłeś, pisałeś?
to są zarówno młodzi czytelnicy złaknieni historii takich właśnie mrożącej krew w żyłach, ale również dobiegają mnie słuchy, że i starsi czytelnicy, bardziej dojrzalsi, lubią sobie zrobić przerwę, powiedzmy, w lekturze czegoś poważniejszego i poczytać coś, co powiedzmy ich odstresuje w jakiś tam sposób, gdzie lubią poczuć ten właśnie taki bezpieczny strach, niezwiązany z otaczającą ich szarą rzeczywistością.
Mhm. Mhm.
Także dość spora grupa jest czytelników, ludzi, którzy lubią horrory.
Pewnie...
Aczkolwiek nie jest to tak znowu szeroka grupa, że tu mówić o jakimś tam specjalnie mainstreamie, prawda?
Mhm.
Bo horror w Polsce no dopiero od paru lat tak naprawdę gdzieś tam się próbuje wybić.
Jest niszowy jeszcze. Mhm.
To też nie są czytelnicy masowi jeszcze.
Na pewno wkrótce już pojawi się wiele recenzji na temat tej książki.
Mam nadzieję, że rewelacyjne będą.
Powiedz <laughs> mi, co o tym zbiorze opowiadań myśli Justyna.
Jako kobieta, właśnie z perspektywy płci pięknej.
Przeczytała kilka do tej pory opowiadań i podobają mi się, ale na przykład dobiegają mnie już pierwsze takie właśnie recenzje w postaci maili, listów od czytelników i pozytywne są.
Mhm.
Także cieszy mnie to bardzo.
No to super, to gratulujemy. Drodzy Państwo, te książki oczywiście pojawią się u nas na naszym fanpage'u na Facebooku. No i jeszcze teraz pytanie konkursowe, najważniejsze.
Właśnie miałem się zastanowić w przerwie.
Miałeś się zastanowić w przerwie, przegadaliśmy ją, więc teraz tak na szybko.
Wspominaliśmy o tym, ile opowiadań znajduje się w tym tomie, także proszę podać liczbę opowiadań, która znajduje się, opowiadań właśnie z tego tomu, z wlęgarni.
Bardzo proste pytanie konkursowe. Te dwie książki mogą trafić do Was. Dziękuję Ci serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Państwa już teraz zapraszam na krótką przerwę. Za chwilę kolejny gość. Do zobaczenia.
Do widzenia.